Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej organizowanej przez Stowarzyszenie na Rzecz Wiedzy i Rozwoju, a także przez Kongres Nowej Prawicy. Mamy tutaj obecnego europosła Stanisława Żółtka z ramienia Kongresu Nowej Prawicy, a także prezesa Stowarzyszenia na Rzecz Wiedzy i Rozwoju WiR-Kopernik, pana Łukasza Beltra. Poproszę na początek właśnie o zabranie głosu pana Łukasza Beltra.
Witam Państwa bardzo serdecznie na tej konferencji prasowej. Jestem prezesem Stowarzyszenia na Rzecz Wiedzy i Rozwoju WiR-Kopernik. Razem ze mną stowarzyszenie reprezentuje dzisiaj członek zarządu pan Dariusz Kulka. Są wśród nas goście z Nowej Prawicy, tak jak kolega Norbert powiedział. Są wśród nas przedstawiciele lokalnych władz, są sołtysi oraz przedstawiciele samorządów. I właśnie tak liczne zgromadzenie mieszkańców, którzy sąsiadują z hałaśliwą autostradą, pozwala nam uzmysłowić Państwu, jak wielu ludzi cierpi z powodu hałasu od autostrady. Nie tak miało być, gdy budowano autostradę. Wtedy obowiązywały inne, bardziej przyjazne dla ludzi dopuszczalne normy hałasu. Właściwie wszyscy spodziewaliśmy się, że ta autostrada zostanie oddana do użytku zgodnie z pierwotnym projektem, czyli zabezpieczona przed hałasem. Tak się niestety nie stało. W 2012 roku ówczesny minister środowiska poluzował normy hałasu, uzasadniając to jako początek walki i likwidacji plagi nieskutecznych ekranów akustycznych. I tym jednym rozporządzeniem zrzucił na nas jarzmo plagi hałasu komunikacyjnego. Nie jest winą mieszkańców tutaj zgromadzonych, że zrządzeniem losu mieszkają blisko hałaśliwej autostrady. Nie jest winą mieszkańców, że sprzedawali swoje działki pod budowę tej drogi. Musieli tak robić, bo takie jest obowiązujące prawo. Wreszcie nie jest winą mieszkańców, że zmieniły się przepisy i oddano autostradę do użytku bez zabezpieczeń akustycznych. Dlatego z tego miejsca krzyczymy i niech ten krzyk usłyszy cała Polska. Nie zgadzamy się na takie traktowanie. Dlatego. Nie zgadzamy się. Dlatego wspólnie z ekspertami z Nowej Prawicy opracowaliśmy projekt ustawy obywatelskiej o zmianie niektórych ustaw wzmacniający ochronę przed hałasem. I ten projekt zakłada oparcie dopuszczalnych norm hałasu na zaleceniach Światowej Organizacji Zdrowia. Dopuszcza również wykup nieruchomości poza pasem drogowym, jeżeli wartość tych nieruchomości jest niższa niż ich koszt ochrony przed hałasem. Więcej informacji znajdziecie Państwo na stronach internetowych Stowarzyszenia WiR-Kopernik oraz Nowej Prawicy. A teraz poproszę pana europosła o zabranie głosu i nakreślenie nam, dlaczego zdecydował się wesprzeć inicjatywę Stop hałasowi od autostrady.
Dzień dobry. Może na początek, bo wiele osób nie za bardzo wie takie szczegóły. Z grubsza powiem tak. No pierwotnie jak wprowadzono normy, ustawa, która wprowadziła obowiązek zrobienia tych norm chroniących przed hałasem, zobowiązała ministerstwo. Wprowadziła to ustawa, że te normy mają być jednolite, no i tam, gdzie ludzie mieszkają, i tam, gdzie w przyszłości będą mieszkać. Minister nawet nie miał możliwości rozdzielać tych norm, w sensie, że większa ochrona ma być tam, gdzie ludzie mieszkają, a mniejsza tam, gdzie tam na przykład mieszkają jakieś rozwielitki czy inne żubry. W związku z czym ekrany powstawały wszędzie. Porządne ekrany, tam, gdzie ludzie mieszkają i tam, gdzie są szczere pola. W związku z czym NIK, Najwyższa Izba Kontroli, no, zwróciła na to uwagę, że to są bez sensu, jest, tego typu jest rzecz. I ustawa została, normy zostały zmienione w 2012 roku na słabsze, ale ustawa sama została zmieniona na lepsze w 2014 w ten sposób, że minister już teraz może dać ostrzejsze normy tam, gdzie mieszkają ludzie, a mniej ostre tam, gdzie nie mieszkają. No, problem w tym, że no, ministerstwo jakoś tego nie zauważyło i obniżyło te normy wszędzie, znaczy i tam, gdzie mieszkają ludzie, i tam, gdzie nie mieszkają. No i teraz ta propozycja zmiany ustawy sprowadza się do tego, żeby uwzględniając fakt, że minister może różne normy dawać, wymusić jak gdyby na ministerstwie, że nie może zbyt niskich norm dawać tam, gdzie ludzie mieszkają. Mogą być mniejsze normy tam, gdzie nie mieszkają ludzie i tam nie muszą być ekrany, ale tam, gdzie ludzie mieszkają, te normy są podwyższone. W sytuacjach szczególnych, jak tu kolega powiedział, gdy jeden domek jest na przykład i trzeba by wielkie ekrany robić, no to tam, żeby była możliwość wykupienia tego domku, na wniosek oczywiście mieszkańca. I to wszystko. Zwykła, prosta zmiana ustawy, która szczerze powiedziawszy, aż dziwne jest, że musimy próbować to zrobić, bo ministerstwo i Sejm powinien to sam przygotować, ale jakoś wyraźnie nikt na to nie zwraca uwagi. Wszyscy zajmują się wielką polityką, a nie zajmują się tym, że pewna grupa ludzi no, z nie swojej winy no, traci zdrowie i nie może żyć. I to jest dziwne jakieś takie, że w Polsce jest takie podejście, że większość ludzi całkowicie lekceważy sprawę tego, że zmieniamy ustawy, mamy mieć autostrady albo nawet jakieś inne prawa z czym innym związane. Nie zwraca uwagi na to, że kilkadziesiąt osób, kilkaset, kilka tysięcy albo kilkaset tysięcy, jak w tym przypadku, no im uniemożliwiamy życie. No, demokracja jak gdyby powoduje, że większość mówi, a to możemy resztę zabić. No, tak nie może być. Nie każdy sobie wyobrazi sytuację, że mieszka przy takiej autostradzie. Póki sobie człowiek tego nie wyobrazi, to nie wyczuje. No, dzień w dzień, noc w noc hałas. No nie da się żyć. Ja sobie nie wyobrażam mieszkania przy tego typu autostradzie. Tutaj ta autostrada, ona się dopiero rozwija. Udrożniona została ze 3 miesiące temu czy coś takiego. Ruch jeszcze nie jest wielki, a już jest hałas trudny do wytrzymania, ale za pół roku to tutaj ludzie no, w żaden sposób nie będą w stanie mieszkać. To dotyczy bardzo wielu miejsc, ale nie wszystkich ludzi. Jak my teraz, myśmy się włączyli jako Nowa Prawica, żeby zebrać podpisy. Oczywiście głównie będziemy zbierali tam, gdzie są planowane te budowy. No bo tam najłatwiej te podpisy zebrać. Nie chcemy żadnej awantury, nie chcemy zrobić nawet z tego żadnego show, ani niczego takiego. Chcemy, żeby tylko ta zmiana była zrobiona i to wszystko.
Na koniec jeszcze poproszę Konrada Gademskiego, politologa, działacza Kongresu Nowej Prawicy, o kilka słów podsumowania.
No, szanowni Państwo, ja mogę tylko powiedzieć, że właściwie moi przedmówcy powiedzieli wszystkie istotne rzeczy, jakie wiążą się z tą sprawą. Tak, przepraszam Państwa. Ja chciałem tylko powiedzieć, że w zasadzie moi przedmówcy powiedzieli już wszystkie istotne rzeczy, jakie wiążą się z tą sprawą. Ja chciałem tylko zauważyć, właśnie zwrócić uwagę na fakt, jak do tej pory rządy właściwie podały od skrajności w skrajność, podczas gdy jedne rządy budowały ekrany wszędzie, nawet tam, gdzie były szczere pola i wywindowały cenę kilometra jednego autostrady na poziom jeden z najwyższych w Europie. No dzisiaj te ekrany są niewystarczające z kolei. Właśnie dlatego myślę, że taki jest sens działalności społecznej, aby w każdej sytuacji możliwej takie sprawy zauważać i zwracać na to uwagę władzy, patrzeć na władzę, aby ona stale poprawiała, korygowała swoje działania tak, abyśmy mogli na bieżąco poprawiać nasze życie w tym kraju. Ja sam pochodzę również z Podkarpacia, z południa Podkarpacia dokładnie. Wiem, że na terenie, gdzie jest mój dom rodzinny, nieopodal, również jest planowana droga, mianowicie obwodnica miasta Sanoka. I za parę lat, prawdopodobnie kiedy ta droga zostanie oddana do użytku, moi znajomi, którzy tam nadal mieszkają, będą mieli, moi byli sąsiedzi, będą mieli dokładnie taki sam problem jak państwo, również będą mieszkali koło ruchliwej, dużej drogi, pozbawionej ekranów akustycznych, które zabezpieczyłyby ich od hałasu. Dlatego musimy sobie uświadomić, że taki problem może dotknąć każdego z nas w każdej chwili, dlatego że jakby infrastruktura jest sprawą rozwojową i w każdej chwili mogą zostać postanowione nowe inicjatywy, nowe inwestycje, które mogą przebiegać akurat nieopodal domu, który wydawałoby się nie jest jeszcze tym zagrożony. Stąd warto jest włączyć się w tą akcję, podpisać formularz, abyśmy mogli ten projekt ustawy wnieść do Sejmu na ręce marszałka Sejmu.